Wówczas podeszło do niego kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją.
W jednym z poprzednich programów ojciec wyjaśniał, kim byli faryzeusze. Dziś na kartach pisma pojawiają się saduceusze. No właśnie, kim oni byli?
Czyli Saduceusze, stronnictwo polityczno-religijne, byli oni związani z kapłanami, którzy posługiwali w świątyni. Wywodzili się bodajże od, od Sadoka, którego arcykapłanem uczynił król Salomon. Saduceusze też, to co możemy o nich powiedzieć, że nie wierzyli w zmartwychwstanie.
No właśnie, i z tą tezą y, przyszli do Jezusa, y, podając przykład, no moim zdaniem taki nie do końca fortunny.
No rzeczywiście o tym, o tych siedmiu braciach, siedmiu mężach pewnej niewiasty, którzy po kolei byli jej, jej mężami i umierali. Ona co, co chwilę stawała się, co jakiś, co pewien czas stawała się wdową. Po okresie żałoby pewnie brała kolejnego męża i tak siedmiu braci kolejno stawało się jej małżonkami. I wreszcie właśnie ci saduceusze zadają Jezusowi pytanie, która będzie, która, która, który z tych siedmiu mężczyzn będzie jej mężem po, po śmierci. Po, I to jakby chcą jakby zapędzić Jezusa w pułapkę.
Czy więc esencją niedzielnej Ewangelii jest kwestia życia wiecznego?
Myślę właśnie, że, że zawsze niedziela, niedziela Eucharystia to jest dzień pański, dzień, kiedy my dziękujemy Panu Bogu za tą, za śmierć, mękę i zmartwychwstanie. I radujemy się ze zmartwychwstania. Więc na pewno to jest też ta Ewangelia, która ma nas odsyłać do, do tajemnicy zmartwychwstania i rzeczywiście do, do uwierzenia w ten, w, w zmartwychwstanie, że Chrystus zmartwychwstał i my, że mamy mieć nadzieję, że dzięki Niemu także zmartwychwstaniemy.
Czy gdybyśmy przenieśli Saduceuszy w nasze czasy, z jakim przykładem mogliby przyjść dzisiaj do Jezusa?
No myślę, że właśnie, że nie, myślę, że z podobnym i myślę, że podobnie byłoby wielu takich ludzi, którzy mają problem ze zmartwychwstaniem. Gdzieś podobno badania tak zwanych amerykańskich naukowców dowodzą, że gdzieś ponad sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent katolików w Stanach Zjednoczonych nie wierzy w zmartwychwstanie. Więc to, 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 to takie badania, które może napawają jakimś takim smutkiem. I też tak jak ja pracuję na co dzień z młodzieżą i, i, i zadaję im te pytania, młodzież ponadgimnazjalna, no to bardzo często słyszę, że, że no w zasadzie osiemdziesiąt procent młodych ludzi mówi, że no proszę księdza, chyba, chyba tak nie jest, jak, jak, jak mówicie, że, że, że rzeczywiście bardzo dużo procent młodych ludzi ma ze zmartwychwstaniem duży problem, że nie, że nie wierzą w to.
Jak myśli ojciec, z czego to może wynikać?
No myślę, że na pewno przede wszystkim, że no musieli to też wynieść z domu, taką wiarę w zmartwychwstanie bądź nie. Może gdzieś, a kolejna, kolejna sprawa to chyba, że może gdzieś za mało się o tym zmartwychwstaniu mówi, że rzeczywiście może za, za nawet, nawet może my księża gdzieś, no bo też to zmartwychwstanie to dla nas jest całe owiane tajemnicą. Jacy będziemy po zmartwychwstaniu, jak to będzie wyglądać. Więc może tak troszeczkę faktycznie ten temat jest taki, może nie tabu, ale, ale wciąż, że jest za, za mało się o nim mówi, bo wszystko jest to gdzieś ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co Pan Bóg przygotował dla nas.
Ojciec powoływał się na badania. Ja również dotarłem do badań, w których znaczna większość ankietowanych odpowiadała, że o ile wierzy w zmartwychwstanie Jezusa, to właśnie nie wierzy w zmartwychwstanie nas samych. No, Też nie rozumiem do końca właśnie tej teorii, no bo jednak obchodzą zmartwychwstanie Jezusa, obchodzą Jego narodzenie, a za tym właśnie nie idzie wiara w ich własne zmartwychwstanie.
To właśnie też, też z podobną rzeczą się rzeczywiście jakby na co dzień w katechezie spotykam, że no jeśli rzeczywiście, nie podważając, że Jezus zmartwychwstał, jeśli za-, założymy to, bo tak młodzież też często jakby też nie dowierza w zmartwychwstanie Jezusa, ale jeśli już przyjmują, to też mówią, no tak, Chrystus tak, ale my to chyba raczej właśnie, raczej nas to nie, nie, nie dotyczy, a przecież właśnie to jest też ta istota naszej wiary, bo gdyby tak, no to byłaby właśnie ta nasza wiara byłaby daremna, gdybyśmy nie wierzyli, wierzyli, że to, że po śmierci my także otrzymamy jakieś nowe ciało, ciało uwielbione, że zmartwychwstaniemy.
A może to życie doczesne nas po prostu tak przytłacza swoją intensywnością?
No myślę, że też tak właśnie, że gdzieś to jest taki, że jesteśmy ciągle zabiegani. Właśnie może też dużo w nas jakiegoś takiego cierpienia, bólu. No ludzie doświadczają wielu przeciwności życia i może rzeczywiście, że gdzieś brakuje w nich jakiejś takiej radości życia, czy, czy, czy ten, ten jakiś pesymizm ich może tak bardzo jest dla nich przy, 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 przygniata, że być może właśnie, że no, no, zatrac-, tracą tą nadzieję. Albo po prostu może nawet nie mają czasu w tym zabieganiu, nie mają czasu myśleć o tym, co może ich czekać po, po śmierci.
Czy możemy więc zaryzykować stwierdzenie, że bardziej powinniśmy dbać o nasze życie wieczne niż właśnie o życie doczesne?
No myślę właśnie, że to jakby zatracamy to, że naszym celem jest życie wieczne, że naszym celem jest przebywanie z Bogiem w nieskończoność, przebywanie z Bogiem, który jest miłością. I rzeczywiście za mało tej refleksji podejmujemy, bo może dla nas często właśnie w tych różnych powołaniach, może dla mnie, dla człowieka młodego jest ważne, żeby właśnie zdobyć dobrą pracę, to jest cel, żeby dobrze zarabiać, może żeby celem jest wyjechać za granicę, ustatkować się, może uniezależnić się od rodziców, wybudować dom. Może właśnie celem młodego człowieka jest małżeństwo, jakaś, czy, czy relacja. Czy właśnie, czy bliżej nieokreślone jakieś inne cele, a zapomina o tym, że zapominamy o tym rzeczywiście naszym głównym celu, gdzie rzeczywiście każdego chrześcijanina celem jest to spotkanie z Bogiem, że tutaj jesteśmy tylko pielgrzymami, a że tym celem naszej podróży tu ziemskiej jest, jest rzeczywiście zmartwychwstanie, jest narodzenie się dla, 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 dla Pana Boga.
Ale jak te słowa mają się właśnie do naszego codzienne, do naszej codziennej misji naprawiania świata, do, do, do stawania się lepszymi, yy, też do prowadzenia życia odpowiedzialnie, być, yy, byciem odpowiedzialnym za rodzinę, za najbliższych, za przyjaciół.
No myślę, że właśnie że tak to, co nam Chrystus mówi, że każdy z nas jest, jest Jego uczniem, jest apostołem I, i mamy też właśnie, czy, na, czy właśnie mamy szukać takich argumentów, jak przekonać może człowieka, że rzeczywiście, że jest to zmartwychwstanie. Jak, bo dzisiaj rzeczywiście wielu, wielu młodych znowuż ludzi jakby neguje to, że czy mówi, czy właśnie jakby wydaje werdykt, osąd o nas, katolikach, że przecież właśnie apostołowie byli niewykształceni, mogli nas okłamać. Pismo Święte było spisane przez człowieka, mogła to być manipulacja. I myślę, że teraz nasz, naszym zadaniem, te, tych, którzy może właśnie wierzymy w zmartwychwstanie, jest może to, żeby szukać argumentów, żeby tego człowieka przekonać. Właśnie, że, że Chrystus rzeczywiście był post- żywy, prawdziwy, że był posta- jest postacią historyczną i szukać takich argumentów, które młodego człowieka przekonają, że, że rzeczywiście że ta wiara ma sens i że, że to była prawdziwa, że skoro, skoro apostołowie, uczniowie oddawali życie, skoro tysiące ludzi oddało życie za to, że wierzyli w zmartwychwstanie, to, to nie oddaliby życia swojego za, za kłamstwo, za jakiegoś oszusta. Tylko i, i teraz, tu jest jakby cała, cała sztuka może, e, bo dziś rzeczywiście może właśnie są ludzie często manipulowani, może właśnie przez media, to, ta, ta, te media są jakąś taką też amboną, której, której może oni bardziej, czy, czy, częściej słuchają niż, niż właśnie kapłana, księdza, bo, bo też e, może ja właśnie też tak ostatnio gdzieś też pewien kapłan mi podpowiedział, słuchaj, mów do tych młodych ludzi, że tak, że oni czasem na ścianie w, w klasie zdjęliby krzyż i tam by pos, położy, zamontowali telewizor, bo bardziej, bardziej wierzą już właśnie to, co media powiedzą, często, które, którzy, które też podważają. Proszę księdza, znaleziono na, na kanale Discovery znaleziono na przykład grób Jezusa, znaleziono doczesne szczątki Jezusa. Przecież to wszystko jest nieprawda, prawda? Bo to, to usłyszeli w, telewi- w telewizji. Dla, dla nich jest to większym autorytetem niż właśnie męczeńska śmierć Chrystusa na krzyżu. Właśnie, i to jest jakby dla nich na pierwszym miejscu. I tu jest właśnie, że tak powiem, nasza rola, żeby może po, pokazać im, spójrzcie na to krytycznie, spójrzcie na to krytycznie i spróbujcie popatrzeć na to w sposób inaczej.
Dużo ojciec wspomina o młodzieży, to naturalne, bo pracuje ojciec na co dzień z młodzieżą, ale czy jako duszpasterz widzi ojciec taką przemianę, dojrzewanie w wiarę w zmartwychwstanie wśród coraz starszych osób?
To znaczy też właśnie od uczniów słyszę właśnie, że do kościoła chodzą tylko starsze osoby, prawda? A ja im tak mówię, słuchajcie, ale zobaczycie, że jak wy będziecie w wieku waszych rodziców, to też coś was skłoni do tego, byście i wy tam wy przyszli.
Czy wśród dorosłych jest więcej? No też chciałoby się, myślę, że, myślę, że na pewno, bo, bo rzeczywiście my to jako kapłani też widzimy więcej osób dorosłych w, w Kościele. Wciąż tej młodzieży jest mało. I myślę, że, myślę, że tak, że to większy procent jest wśród tych, wśród tych dorosłych, ale, ale coś jest nie tak, że może właśnie rzeczywiście, że gdzieś ci dorośli czy rodzice nie potrafią przekazać właśnie jakby tą, tej wiary, którą mają. Często też słyszę, proszę księdza, niech się pomodli ksiądz za moją córkę, mojego syna, bo nie, nie radzę sobie właśnie, odeszli z kościoła. Często my, my jesteśmy jakby też świadkami, słyszymy dramat tych rodziców, że moi rodzice odeszli od Pana Boga, od wiary i, i jak, co ksiądz mi radzi, co mam, co mam zrobić właśnie, żeby... No tu my rzeczywiście też mówimy, no przede wszystkim też modlitwa, jakaś taka też rozmowa szczera, no i cierpliwość, bo matka świętego Augustyna, święta Monika, trzydzieści lat modliła się za swojego syna i dopiero on już w takim dorosłym, późnym wieku się nawrócił, więc, więc Jezu, ufam Tobie.
Żyjemy w świecie zdominowanym przez urządzenia elektroniczne, ale czy parafrazując to właśnie na nasze czasy, Jezus jest taką jakby gwarancją tego, w zasadzie Jego śmierć jest gwarancją tego, że Jego śmierć i zmartwychwstanie jest gwarancją tego, że my też możemy podążyć tą drogą?
Z tymi urządzeniami, tak? Różnymi, różnej ten. No myślę, że też właśnie, wiadomo, że też właśnie znowu są prowadzone badania, jak, jak te urządzenia mają na nas, jaki mają na nas wpływ. I też właśnie nie, na, sam się nad tym zastanawiałem, ale rzeczywiście, że gdzieś cały czas te urządzenia to jest jakieś właśnie słowo, to jest jakieś przekazywane słowo, to jest przekazywane jakieś, jakaś wiadomość, to jest jakaś relacja, prawda? Czy też właśnie jakiś, jakiś głód słowa, głód wiedzy, czy, czy no może jeśli rzeczywiście teraz też młodzi ludzie też jakby czerpią z tych urządzeń jakąś rozrywkę. Ale, ale tutaj bym może przede wszystkim może się zatrzymał na tym słowie. To jakiś głód słowa, ciekawość świata, odkrywanie przez, przy, przy, przy okazji tych urządzeń. To może to jest też właśnie taki jakby, dlaczego Chrystus, mówimy o Nim, że jest Słowem Bożym. Że my rzeczywiście, że gdzieś podświadomie wszyscy, którzy my też dobrze wykorzystujemy te, te, te urządzenia współczesne, te gadżety, no właśnie, że w nas się od, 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 odzywa jakaś właśnie tęsknota za słowem, za jakąś taką, można powiedzieć, wiedzą, bo tam faktycznie też możemy twórczo, twórczo to wykorzystywać, za jakąś nieskończonością. I tak można na, na to popatrzeć. I że, a z drugiej strony właśnie, że wykorzystując te, te, te rzeczy możemy też właśnie dotrzeć do, do tego Słowa Bożego, do, do, do Jezusa Chrystusa, który, który mówi, że, na, że, na, że ewangelista Jan mówi, że na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. To Słowo też jest, że tak powiem, zaszyfrowane w tych urządzeniach. A trzeba, że tak powiem, doprowadzić, że to by, żeby to było także Słowo od Boga, Boże Słowo.
Kończąc nasze dzisiejsze rozważania, chciałbym zapytać, co zdaniem Ojca powinniśmy zrobić, aby z niedzielnej Ewangelii jak najwięcej wynieść, aby słowa Jezusa jak najbardziej do nas trafiły?
Hmm. To myślę rzeczywiście, że tak uświadomić sobie jeszcze raz, że, że, że niedziela to jest, to jest ta modlitwa dziękczynienia za zmartwychwstanie i rzeczywiście uświadomić sobie, że to, to ta informacja jest też skierowana do mnie, że to jest nadzieja dla mnie i istota mojej wiary. Istota, istota mojej wiary, że, że tutaj mam się uzbroić w cierpliwość, tutaj pewnie nieraz do, doświadczę bólu, rozczarowania sobą, ale z drugiej strony też doświadczę tych pięknych chwil, ale nigdy moje serce nie będzie jakby w pełni nasycone. Dopiero moje serce otrzyma tak, czy zostanie na nie wylana taka miłość dopiero po, po naszym zmartwychwstaniu, że tam będziemy, tam Pan Bóg otrze wszelką łzę. Tam wszystko to, co może tutaj rozpoczęliśmy, tam będziemy mogli kontynuować, ale już będziemy, będzie to nieskażone jakimś właśnie smutkiem, bólem, cierpieniem, niesprawiedliwością. Tylko tam będziemy przed Bogiem, który, który jest miłością. I, i, i właśnie tam doświadczamy, tutaj doświadczamy braków, tam, tam te wszystkie braki wypełni Pan Bóg.